Dzień dobry, Konrad Młodziński, a ze mną dzisiaj Alan Kwieciński. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
No widzę, forma jest, nastawienie jest.
Jest, bardzo dobrze się czuję, tak więc.
Pytanie, jaki plan na walkę? Jak oceniasz swoje szanse w ogóle?
Znaczy ja oceniam swoje szanse no bardzo dobrze z tego względu, że chociaż nie lubię wychodzić z tej pozycji faworyta, wolę wychodzić z underdoga, bo wtedy jeszcze bardziej mnie to motywuje, prawda? Ale tutaj też tutaj kurczę działają też inne aspekty do tej walki, z tego względu, że tu już za bardzo poszło w głąb czy rodziny, czy wyzwisk w moją stronę, tak więc tu jeszcze dodatkowe aspekty działają, dlatego mnie to tak jeszcze bardziej motywuje do walki.
A których wyzwisk właśnie nie jesteś w stanie wybaczyć swojemu rywalowi?
No tak nie wiem, czy oglądałeś ostatniego face to face'a, tak więc od konfidentów mnie zaczął wyzywać, to już za mocno poleciał, tak więc.
Widziałem. A na jakiej podstawie on w ogóle to wywnioskował?
No widzisz, no kurczę, no jest, dla mnie to jest cymbał i sorry za wyrażenia, i sorry, że takie wyrażenie będę używał, ale no niektórych określeń nie da rady przeskoczyć w jego stronę, tak więc no dla mnie to jest cymbał i tyle, no.
Śmiało. No bo on cię nazywał konfidentem jawnie, a przecież konfident to jest osoba, która po prostu sprzedaje kumpli na policji.
Tak. No się, tak, no się rozdupcyła gdzieś, no widzisz, no. No ale no nie zna niektórych słów, więc używał, rozrzuca sobie ich nimi jak mięsem, nie?
A powiedz mi, skąd w ogóle, skąd geneza waszego, jaka jest geneza waszego konfliktu z Murańskim?
Znaczy, no to zaczęło się od tego, że kiedyś miałem taki, głupio zażartowałem, do tego się przyznałem i tak dalej, absolutnie.
Chodziło o psa.
O tego to, tak, o tego pieska i tak dalej, któremu się oczywiście nic nie stało, tylko no dalej o dziś tam <laughs> mówi, że ten grill był włączony, że ten grill był gorący, czy coś tego, no mi to się śmiać się chce po prostu, co on tam gada i wymyśla różne głupoty, ale mówię, no, że to zaczęło się właśnie od tego psa, że ja niby, znaczy ja położyłem tego pieska na grilla, ale on absolutnie nie był gorący ani nic, tylko po prostu on miał ksywę pulpet, ma ksywę pulpet i tak zażartowałem, dawaj tego pulpeta podgrzejemy, nie?
Mhm.
I zażartowałem po prostu, nie? I wiesz, no może nie na miejscu był żart, ale przyznałem się do tego oczywiście. Też tam to była impreza moja urodzinowa, więc to no mówię, no wiadomo jak to jest po alkoholu, tak? Ale mówię, no nic temu pieskowi się nie stało, zresztą chyba będzie gościem na konferencji teraz 9, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, tak więc.
Czyli to na podstawie tylko tej afery jakby Mateusz zarzucił ci.
Tak, no jeszcze oczywiście wyzywa moją siostrę tak samo, ale no nie będę używał tych określeń, które użył w stronę mojej siostry. Przeprosi 14 maja za to.
A skąd w tym całym konflikcie jego tata, stary Murański?
A jego tata jest wszędzie, jego tata jest wszędzie.
Czyli z nim bezpośrednio nie miałeś jakiejś tam konfrontacji
No i on nie, on to oczywiście też podburzy tego psa, prawda? Też pociągnął tego psa, więc we dwójkę oni to tak samo. Dlatego powiedziałem, że jeżeli jesteście we dwójkę, a czy jeżeli we dwójkę mi ciśniecie o tym psie i tak dalej, żeście taką nagonkę, że mnie żeście zrobili na całą Polskę, no to ja chciałbym z wami zawalczyć na jednej gali, po prostu, żeby wziąć was we dwóch na jednej gali.
i zdarzy się to?
No ja bym chciał, ale do tej pory nie dostałem odpowiedzi od nich.
Ale czyli jest jakiś cień szansy, że to się wydarzy już 14 maja?
No, mam nadzieję, że tak.
Okej. I podołałbyś jednego i drugiego pod rząd?
Dlaczego nie?
A jak celujesz? W techniczny knockout, czy na rundy, na punkty?
Każdy myśli, że ja się będę skupiał na stójce, ale bardzo teraz już bardzo się mocno skupiłem. Stójkę odstawiłem tak raz, dwa razy w tygodniu robię w stójkę, a bardziej się właśnie skupiam, praktycznie cały tydzień skupiam się na zapasach, na parterze, na jiu-jitsu. Wczoraj właśnie robiliśmy fajne zadaniówki, sparingi w jiu-jitsu, w parterze, tak więc no mocno nad tym aspekcie się skupiam.
A ile jednostek treningowych robisz w tygodniu?
Tyle, ile organizm pozwoli. Ogólnie to planowo jest około 11, ale też jestem na takim etapie jestem swoich przygotowań i tak dalej, że jeżeli na przykład dany organ nie chce, czyli chodzi mi, że głowa nie chce, a organizm chce, no to oddaję sobie odpocząć. A jeżeli głowa chce, organizm już odmawia odpoczynku, czy wymaga odpoczynku, no to wiesz, to trzeba po prostu też już nauczyć się rozgraniczać, nie? Wiadomo, że trzeba trenować, jak się nie chce, no to trzeba też rozgraniczyć, wiadomo, czy kiedy od niechcenia się, a od niemożliwości zrobienia treningu, prawda, żeby po prostu się nie popsuć się, prawda?
Mhm.
Więc mówię, to też trzeba umiejętnie rozgraniczać.
A który rywal twoim zdaniem trudniejszy? Murański czy Denis?
No Denis, wiadomo, że tak.
Denis, zdecydowanie.
Znaczy, no nie walczyłem jeszcze z Murańskim, ale sądzę, że Denis. Tym bardziej, że teraz oczywiście powiedziałem A, to trzeba też będzie powiedzieć B. Jestem otwarty na rewanż z Denisem WMA.
Na rewanż? A czy był taki moment, bo wielu internautów zarzucało ci, jeszcze wracając właśnie do Denisa, że przysłowiowo obsrałeś zbroję podczas cage'a. Czy to jest prawda? Jak mieliście konfrontację, konferencję, nie?
Jakiego Cage'a? <laughs> Nie, ja się go nie boję. Ja się nie boję. Jest silny, ale powiedz mi, jest silny chłopak, tak?
On tam wstał do ciebie. Mhm.
Powiedz mi, co on może mi zrobić? Dobrze, jest silny, może mi uderzyć i tak dalej, ale co, zabić mnie nie zabije, tak? Nie wiem, uszkodzić mnie, kurczę, nie wiem, coś mi zrobić, jakąś fifę pod okiem, czy nie wiem, czy uszkodzić mi jakąś rękę, wszystko się zagoi, ale no mówię, no co mi może zrobić podczas walki? No nic, tak? No ja się nie boję bić. Chyba już to nieraz udowodniłem. <laughs>
A miałeś kiedyś strach w oczach rzeczywiście w klatce?
Nie, nie, nie.
Nie. Nawet jak wychodziłeś z większymi od siebie.
Strach w walce to nie wiem, musiał mieć, nie wiem, z Mamedem, kurde, czy z kimś, więc no, z takimi osobami mogę mieć strach, tak, no, że tacy to potrafią mnie mocno, mogliby mnie mocno uszkodzić, ale no Denis, no co, uderzy mnie, padnę, no i co mi, no i wstanę.
A właśnie, w takim razie wymarzony twój rywal taki sportowy.
Sportowy?
Powiedziałeś o Mamedzie. Może coś w tą stronę?
Nie, to już jest, wiesz, to już jest nie to, że Nie wiem, czy on jeszcze będzie walczył. Mam nadzieję, że zobaczymy go w rewanżu z Soldiczem. Czego bardzo bym chciał, bo kurczę, no mocno trzymałem za niego kciuki. Gdzieś tam jest też przyjacielem rodziny, tak więc mówię, no chciałbym go.
Jesteście z jednego miasta chyba w ogóle, prawda?
Tak, no jesteśmy z jednego miasta, tak więc mówię, jest przyjacielem też rodziny.
Z Olsztyna.
No i mówię, no i chciałbym go zobaczyć w klatce. No daje jednak te walki takie, daje nas spektakularne. Między innymi też jego, między innymi też era MMA zaczęła się od niego i od Mariusza, tak więc no dużo można mu zawdzięczać pod względem właśnie sportowym i to jest moim zdaniem ikona taka tutaj na Polskę, to jest właśnie taka ikona MMA.
A czy walka w takim razie na przykład Alan kontra Amadeusz Ferrari kiedyś dojdzie do skutku, myślisz?
Nie dojdzie, on zesrany już jest obsrał zbroję, zresztą wczoraj już miałem rozmowę i z menadżerem, i z włodarzami, że on po prostu nie chce, on się po prostu boi.
Czyli to jest tylko na pokaz w internecie.
No wszystko to, co zrobi, to wszystko jest na pokaz, aby dać mu tylko suba na jego kanale i mówię, wszystko to, co on robi, to robi na pokaz.
Ale właśnie jakiś moment temu dodał filmik z tej afery maczetowej, w którym mówił, że jednak ci ludzie, którzy mu to zrobili, to jednak przestępcy, gangsterzy, których ty broniłeś swego czasu, nie?
No to dzisiaj, no może być tak, ja nic tego nie neguję, nie chodzi o to, że ja ich bronię, że ja kogoś bronię, chodzi mi o to, że on kłamie.
Czy nie do końca? Mhm.
Ja absolutnie nie mówię o tym, że... Ja absolutnie nie mówię o tym, że być może tak było, ale chodzi mi o to, że on nie mówi całej prawdy rzeczywiście jak było, że wierzę, że on kłamie po prostu, o to mi chodzi. Ja no mam to w dupie, już się nie chcę wypowiadać na ten temat, serio mam to w dupie, chodzi mi o to, że on kłamie. Że on kłamie, on tylko dużo koloryzuje, żeby tylko podburzyć sobie oglądalność i tak dalej.
Mhm. A w której kwestii kłamie, powiesz? Czy nie za bardzo? Czy ogólnie?
Nie chcę już, mi się po prostu nie chce dociekać, co tam się działo.
Okej.
Serio mam w dupie to, sorry za wrażenie, ja mam to w dupie, ja mam swoje przygotowania do walki, wyjebane mam za przeproszeniem, co to u niego się dzieje.
Mhm. Nie, śmiało.
Zajmuję się sobą, mam swoje życie fajne, w tym roku fajnie mi się układa, więc dążę swoimi, kurczę, dążę do celu swoimi ścieżkami, wyznaczam swoje ścieżki i serio mam w dupie to, co u niego się dzieje.
To tylko kto z tej trójki najbardziej ci zagrał na nerwach? Denis, Muran czy właśnie Amadeusz?
No, Muran na chwilę obecną Muran z Ferrari.
Okej, właśnie mówimy o tym cage'u, tak?
Oni obydwoje, tak, no oni obydwoje. Wiesz, mówi na mnie, Muran mówi na mnie konfitura, <laughs> a sam się rozdupcył na Arka, zakładając mu, wiesz, idąc do prokuratury, zakładając mu sprawę i broniąc jeszcze Ferrariego, na którego są normalnie papiery, więc <laughs> no wiesz, no tak, no widzisz, no to są właśnie takie pokroju ludzie, nie?
Czyli jakby on twojego kumpla do prokuratury pozwał.
Wiesz, no robią coś, rzucają jakimiś słowami, które w ogóle nie mają znaczenia. Wiesz, ja mam swoje życie, Ja z dala się od takich rzeczy, od takich spraw się trzymam, chodzę sobie na salę, trenuję ludzi i to jest mój świat, a nie jakiś tam świat przestępczy i tak dalej. Ja czerpię radość z trenowania ludzi, z walki i tak dalej, a nie z jakimś tam, kurczę, że wiesz, że ktoś tam się, kurde, pójdzie, pobije, potnie i tak dalej, wiesz, to nie jest mój świat, nie.
No właśnie, powiedziałeś, że też trenowałeś ludzi, a ile na przykład Marta Linkiewicz zawdzięcza tobie, twoim zdaniem, ze swoich umiejętności?
To trzeba, sądzę, że to trzeba byłoby się jej, sądzę, że to byłoby się jej zapytać z tego względu, że no mówię, no ze mną przeżyła najlepszą metamorfozę. Pamiętam jak jeszcze weszła do Fame'u, pamiętam tak było, mówię wczoraj, i Wojtek do mnie podchodzi i mówi: Alan, czy wezmę pod swoje skrzydła? No nikt jej nie chciał, jak to się mówi, trenować przez pryzmat jaki ona miała wtedy PR, jaki miała imidż.
Mhm.
I ja mówię, co mi szkodzi, nie? No i wtedy fajnie się okazało, fajną, żeśmy, kurczę, relacje nawiązali, wiesz, żeśmy potem też jeździli wspólnie na imprezy dla fanów, nie? Do klubów, pokazywaliśmy się jako goście, ja grałem jako DJ, ona tam rozkręcała też fajnie imprezy, fajnie żeśmy trenowali na sali, potem żeśmy jeździli, mówię, jako goście po imprezach, ale żeśmy też nie pili, nie? Ale chodzi mi o to, że jeździliśmy dla fanów też, nie? Żeby dużo osób się pytało, gdzie jakieś spotkanie czy coś, no to wtedy właśnie mieli okazję, żeby się z nami spotkać, zrobić sobie zdjęcie, czy podpisać nawet pocztówki, nie? I nawet też można wtedy ocenić, jeżeli chodzi o Martę i metamorfozę, jaką ze mną przeszła, to sądzę, że wtedy właśnie można ocenić, ile, nie wiem, czy ona mi zawdzięcza, czy ile mogłaby, czy jej, no mówię, trzeba było się jej zapytać i tak naprawdę jej, ile ona mi zawdzięcza, o tak. No.
A jak teraz wygląda wasza relacja?
Nie, normalna, teraz absolutnie normalna.
Czy taka normalna, kumpelska?
<clears throat> Więc no, nic jakoś specjalnego, ale no mówię, no trzeba było się o tą sprawę zapytać.
Kto lepiej płaci, Fame czy High League?
<laughs> Nie mogę wypowiedzieć się na ten temat, ale i tu, i tu nie jest źle.
Nie jest źle. Czy te zarobki wasze w tym momencie przebijają zarobki sportowców w KSW? Jest to pytanie raczej retoryczne, ale chciałem to usłyszeć od ciebie.
<laughs> Tak, no. Z jednej strony szkoda, no szkoda mi, no nie powiem, że nie, bo szkoda mi, bo wiem, ile chłopaki trenuje z zawodowcami, zresztą sam jestem też zawodowcem, tak, sam zresztą tak, kurde, sam zresztą też tak zaczynałem, tylko jeżeli nadarzyła się taka okazja i nie jeden chłopak z sali mi powiedział, że też by skorzystał z takiej okazji, tak jak na przykład Marcin Wrzosek czy ktoś, czy Norman Parke, skorzystali po prostu z takiej sytuacji.
Sam kiedyś tak przecież zaczynałeś.
Ja też skorzystałem z takiej sytuacji, bo jednak bić się kiedyś za parę tysięcy, no to znaczy bić się teraz za parę tysięcy, to nawet nie starczy ci na przygotowania.
A ile właśnie, jaki procent gaży pochłaniają przygotowania?
Bo co, w przygotowania wchodzą suplementy, trener, sala, czas.
Znaczy wiesz, często gęsto masz tak, że jesteś tam jakąś tam osobą taką, na którą się rozpoznawalną, czy na topie, to tak, catering często gęsto masz za reklamę, suplementy masz za reklamę, wchodzi mi, że wiesz, że reklamujesz daną firmę, tak.
Na Instagramie na przykład.
Czy w postaci logotypów, ale mówię, takie rzeczy jak fizjoterapeuta, czy takie chodzi mi o takie peptydy, bo to już są droższe takie rzeczy, bo wiadomo, jeżeli wchodzisz na jakiś pułap przygotowań, no to takie odżywki typu, odżywki jakieś białko, BCA i tak dalej, to ci starczy. Ale jeżeli chcesz wejść na wyższy poziom, to już takie kurcze peptydy, to już wiadomo, to są już droższe rzeczy, to wtedy już one cię lepiej regenerują, nie? A tak jak mówię, jeżeli wchodzisz na jakiś dany okres przygotowań i się przygotujesz do danej walki, to jesteś tu. Jeżeli chcesz przeskoczyć ten okres przygotowawczy i bijesz się z mocniejszymi zawodnikami, no to troszkę trzeba zainwestować w siebie i pójść dalej, prawda?
Mhm. Ile, a jesteś w stanie powiedzieć, ile na przykład tysięcy kosztuje takie przygotowanie się do walki profesjonalne? Czy to jest rzędu 10, 20, 5, paręnaście tysięcy?
No paręnaście tysięcy, paręnaście tysięcy.
I ile miesięcy przygotowań? 3, 2?
Około, no zależy ktoś jak przygotowuje. Są chłopaki, którzy się przygotowują w parę dobrych tygodni, są którzy się przygotowują parę miesięcy, zależy od przeciwnika jaki jest, prawda? Bo na jednego przeciwnika trzeba się przygotować po prostu 5 tygodni, 6, a na jednego po parę miesięcy się przygotowują już, nie? Bo wiedzą, że na przykład biją się o pasy czy coś, nie?
A jeszcze chciałem zapytać, ile dram czy w Fejmie, czy w High League'u to jest rzeczywista drama, a ile jest podsycana na potrzeby walki? No bo powiedzmy, jak chciałbym z tobą zawalczyć, nie wiem, tam powyzywam cię na Instagramie i jest jakiś cień szansy, że zawalczymy.
Moja...
I to jest w moim interesie na przykład.
A powiedz...
I jak to wygląda?
No. A powiedz mi, z jakiej okazji miałbyś mnie wyzywać?
Nie wiem, no bo chciałbym zaistnieć, a bym musiał znaleźć twój jakiś czuły punkt i cię sprowokować do reakcji.
A, no to tak, żeby... <coughs> To tak już powiedziałem przy Denisie, że Denis to jest była ostatnia osoba, której dałem walkę z gównoburzy. Bo Denis sobie wyssał z palca, że ja na przykład obrażałem, że ja nie szanuję kobiet i tak dalej, gdzie dziewczyny mi wysyłały screeny rozmów z nim, jak on je wyzywał od kurew i tak dalej, nie? Że od dziwek i no sorry za sformułowanie, ale tak po prostu były, że on je po prostu taki wyzywał.
Śmiało.
No są screeny po prostu, że wiesz, że wyzywał i kto tutaj teraz nie szanuje kobiet.
Mhm.
Więc wiesz, no wyssał sobie po prostu to z palca i tyle, nie?
Mhm.
No.
A federacja czasami ingeruje w wasze dramy i mówi, kurczę, to już jest za mocno, albo podburzcie jeszcze, jeszcze trochę mocniej. Czy nie możesz mówić?
Znaczy wiesz, no moje że jakieś tam dramy, afery i tak dalej były prawdziwe. Ja nic nie udawałem, ja jestem prawdziwym facetem i nigdy nic nie udaję. Jedni mnie za to szanują, inni mogą mnie nie lubić, inni mogą mnie lubić, no mówię, no ja jestem normalny, nikogo nie udaję, jestem sobą po prostu i tyle, no.
Czy zawalczyłbyś jeszcze w Prime MMA?
Czy jest coś takiego, że w ogóle czujesz jakąś taką potrzebę przywiązania się albo lojalność wobec jakiejś federacji, czy po prostu jesteś takim wolnym strzelcem?
Znaczy wiesz, ja jestem na chwilę obecną z tym związany i mam fajne walki do końca roku już i wątpię, żeby było miejsce już na jakąkolwiek jeszcze federację. Mam walki do końca roku już ustawione, tak więc po nowym...
Ale w Fejmie i w High League'u.
<laughs> Nie, nie mogę mówić.
Czy nie możesz mówić?
Nie ciągnij mnie za niego, nie mogę mówić, ale mówię, no mam fajne walki poustawiane do końca roku, tak więc mówię, śledźcie uważnie moje profile, moje poczynania, bo będzie się działo do końca roku, naprawdę.
Czyli będąc zawodnikiem, masz rozplanowany już kalendarz praktycznie rok do przodu.
No tak, no bo federacje się do mnie zgłaszają i tak dalej. Wiedziałem zresztą, że to będzie mój rok, tak jak mówię, zrobiłem nawet swoje koszulki Rok Tygrysa i to jest mój rok, tak więc no czerpię z tego roku, nie będę kłamał, no. Czerpię z tego, ile tylko się da. Teraz niedługo wychodzi mój kawałek, łącznie z teledyskiem, który też zrobiłem. Wydaję też linię odzieżową, gdzie będę twarzą, zrobię swoje rzeczy. No, czerpię po prostu z tego, ile się da i cisnę z tego, ile się da.
Czyli tak naprawdę twój prime jest teraz, a nie podczas na przykład programu Warsaw Shore. Jak oceniasz swoją popularność z tamtych lat i teraz?
Szczerze to mi się wydaje, że Warsaw Shore dużo mi dało, z tego względu, że kiedyś był boom na Warsaw Shore. Jak wyszedłem z Warsaw Shore, to czułem, że jestem znany, nie? Wtedy czułem, że jestem sławny. Teraz tak się nie czuję, z tego względu, że przemyślałem sobie i wiesz, ja jestem normalną osobą. Dla mnie znana, tak jak dzisiaj powiedziałem u siebie na story, że znane, sławne osoby to są, kurczę, nie, typu Robert Lewandowski, Mariusz Pudzianowski, z którym trenuję. To są znane osoby, sławne, które coś zrobiły, przyczyniły się do danego sportu, a ja jestem normalnym człowiekiem, no trochę bardziej może z gębą popularną, bo byłem w programie, ale jestem takim samym człowiekiem jak ty, jak kurde każdy tutaj z nas, nie? Może tylko bardziej kurde gębą znajomą, nie? I tyle, tylko że po prostu miałem jakiś pomysł na siebie i to po prostu zrobiłem, nie? I teraz po prostu wyczerpię z tego korzyści i odcinam kupony tak zwane, prawda?
A co do tej marki odzieżowej, to jesteś jej tylko twarzą, czy jesteś właścicielem całej marki?
Znaczy nie, ja jestem głównie twarzą, ale też oni mają swoje produkcje typu takie koszule, tylko jestem po prostu, swoje projekty robię, o tak, swoje projekty robię dla danej firmy, nie?
Mhm. A powiedz mi, z kim z Warsaw Shore właśnie, nawet z tych ludzi, którzy nie byli z tobą w programie, tylko się tam mijaliście, mógłbyś zawalczyć na przykład potencjalnie?
Kurczę, dużo osób mnie pytało się, kiedy zawalczę z Trybsonem, nie?
No właśnie, chciałem, bo Trypson też tutaj był i chciałem się zapytać.
No nie, nie zawalczę z Trybsonem, no. Chociaż tak, lubimy się, chociaż mówili też, że Mamed nigdy nie zawalczy z Materlą, nie?
Lubicie się chyba, co?
Wiesz, przyjaźnią się i tak dalej.
Tak samo Jura z Pudzianem, prawda?
Tak, więc i to tym bardziej, że Jura z Pudzianem trenowali na jednej sali, tak?
A zawalczyli.
Dalej trenują na jednej sali.
Wiem, że musieli się tam wymijać grafikowo, żeby się nie oglądać.
Tak, tak, dokładnie, no ale no mówię, no wszystko jest z tego, już żeśmy gadali też na Strypsony, gdyby to miało jakiś po prostu jakieś przełożenie właśnie dla nas, dla naszej przyszłości, czy dla jego nawet dzieciaków, gdzie to mógłby też częściowo im zapewnić przyszłość, czy tak na przykład tak jak ja zbieram sobie na wymarzone mieszkanie swoje, nie kupione za kredyt, tylko za gotówkę, no to dlaczego byśmy mieli dla tego nie zrobić dla swoich własnych marzeń, tak?
A z Don Kasjo na przykład widziałbyś się?
To też jak najbardziej. Ja już też gadaliśmy po Prime, gdzieś tam żeśmy sobie się wzięli na bok, wyjaśnialiśmy sobie sprawy i tak dalej, ale też powiedzieliśmy sobie, że w przyszłości fajnie by było zrobić taką walkę.
A wtedy potencjalnie jakbyś z Don Kasjo na przykład zawalczył, to w boksie? Czy byś miał parcie na MMA?
Wolałbym w K1, ale czy w MMA, ale wiem, że nie miałby szans ze mną w K1 czy w MMA, tak więc
A z kolei w boksie ty byś był chyba underdogiem, nie?
no wtedy ja bym był underdogiem, no tak.
Okej, kto tam jeszcze? Stifler na przykład.
Ze Stiflerem też, no. Fajny chłopak, bardzo go lubię, śmieszny, kolorowy, barwny, no ale też no za bardzo, no wiesz, no sportowo nie to.
A powiedz mi, jak wygląda teraz twoja relacja z Różalem? Czy jakkolwiek jest ona?
Ja Różala już przeprosiłem na swoich tam relacjach i tak dalej, bo mówiłem, że słowa Czarka Oleksiejczuka wtedy o tym właśnie psie były przypisane do Różala, bo były właśnie zdjęcie Różala i słowa pod spodem Czarka Oleksiejczuka, więc błąd nie firmy, tylko tego, błąd portalu internetowego, który coś takiego zrobił błąd po prostu.
Mhm.
I wtedy ja tam się odezwałem też właśnie w tej sprawie, nie? I też mówię, jeżeli Różal ma coś do mnie, to zróbmy sobie taką waleczkę, nie? Ale wtedy nie wiedziałem, że to nie były słowa po prostu Różala, nie?
A jak byś oceniał swoje szanse z Różalem?
No pewnie stronniczo by to było w jedną bramkę, ale chciałbym pokazać jaja, że mam wyjść, że mam jaja i że wychodzę z takiej walki, że się nie boję.
Tylko że na przykład Różal jest już jednak wiekowym zawodnikiem, więc to twoje szanse podbija.
No to może szanse by może rosły tak samo, nie?
Okej. A powiedz mi, gdyby nie program, gdyby nie Warsaw Shore, gdyby nie popularność, to czym byś się zajmował? Zostałbyś w tych sportach walki?
To zostałbym sporta walki, tylko pewnie bym nie zarabiał tyle pieniędzy, co teraz za to zarabiam. Bo ja zarabiałem, pamiętam jak zarabiałem po 1000 zł, 1500 za walkę. Nieraz się biliśmy za odżywki, jak to się mówi, bo nie było po prostu tyle pieniążków, żeby po prostu samemu sobie to kupić. A teraz automatycznie po programie moje zasięgi, znaczy moje zarobki wzrosły mocno, bardzo mocno.
Okej, a jak byś określił siebie? Ty jesteś z zamożnej rodziny, średnio zamożnej, czy raczej z biednej?
Absolutnie, u mnie się nigdy nie przelewało. Bardzo, bardzo, no nie przelewało się nigdy.
Nie przelewało się.
Jeszcze ja często, gęsto uciekałem z lekcji, żeby po prostu rodzicom pomagać.
A myślisz, że był taki moment, że troszkę ci sodówka uderzyła?
Tak. Tak, jak zaczęły nagle przypływać mi większe pieniądze. Pamiętam, jak parę lat temu, znaczy tak, pieniądze, popularność, jak zarabiałem kiedyś po, nie wiem, po 3000 miesięcznie i nagle zarabiałem po 3 dychy miesięcznie, jak jeździłem sobie na imprezy, no to po prostu wtedy było dużo kolegów, wtedy było, wiesz, wszystkiego dużo, o tak.
Pieniądze i popularność, prawda? Mhm.
I wiesz, i stawiałem po prostu wszystko wszystkim, jak kiedyś może taki mniejszy Mike Tyson, no tak, chodzi mi, że z mniejszymi zarobkami, ale jak Mike Tyson, stawiałem wszystko i rozdupcałem te pieniądze, prawda, na lewo i prawo.
Aha.
No ale w końcu od jakiegoś czasu już zaczynam sobie to odkładać, zaczynam sobie to ogarniać, wiem, gdzie jest moje miejsce, wiem, gdzie jest mój punkt, do którego dążę. W tym roku mam w końcu 30 i tak sobie powiedziałem, że do 30 chcę kupić już mieszkanie, nie? I po prostu już coś już budować dla siebie, kobietę sobie znaleźć, dzieci, jak to się mówi, zrobić i mówię, no i w tą stronę już, nie? Bo to już chyba czas najwyższy.
A masz kobietę?
Już nie.
Już nie.
Już nie, żeśmy się rozstali jakiś czas temu, ale mówię, no już taki czas, że już koniec tej łaty właśnie chyba Warsaw Shore. Chociaż to ode mnie się nigdy nie odklei, ale też chciałbym być kojarzony nie tylko z programem, chociaż i tak będę, ale też, że jednak Alan to fajny facet, który umie się bić.
Mhm. A mówiłeś jeszcze, chciałem wrócić do tej sodówki, do tych 30 tysięcy, bo mówiłeś, że na przykład zarabiałeś 30 tysięcy, to co, potrafiłeś wszystkie 30 tysięcy wywalić w melanż?
Gdzie nawet w 2 tygodnie potrafiłem to zrobić, wiesz, i tak, w drinki, aftery, nie aftery, wiesz.
Co, w klubach, drinki?
No zdarzyło się kiedyś, nie?
No, ale chyba nie żałujesz, nie?
<laughs> Ale już wyrosłem z tego. No nie, no, każdemu życzę, żeby coś takiego przeżył tak naprawdę, tak? Żeby, kurczę, ja w życiu niczego nie żałuję. Może prócz tego, że mniej mało czasu spędzałem z moją mamą i nie jeździłem do niej często, tego tylko w życiu żałuję, a innego w życiu nie żałuję, bo nie nauczyłbym się takich rzeczy, które teraz wyciągnę jakieś z tego wartości i po prostu nie nauczyłbym się na błędach.
A co sądzisz o dzisiejszym Warsaw Shore? Czy to nie są właśnie trochę...
To jest to.
Czy to nie jest nieudolna próba kontynuacji tego, co wy stworzyliście?
Kurczę, wiesz co? Widziałem ostatnio, gdzieś tak przypadkowo widziałem na MTV, że jest coś takiego leci jak New Jersey Shore, tylko że wakacje. I z tą, kurczę, z pierwszych sezonów powracali, ale tylko właśnie dlatego, żeby sobie pojechali na wspólne wakacje, zebrali tą ekipę całą i sobie pojechali wakacje.
Aha. Powracali ludzie.
Na coś takiego jeszcze bym się zgodził, że po paru dobrych latach żeśmy się znowu złapali i wszyscy tam, mówię, chodzi mi ten starszy, program właśnie z New Jersey, że oni też byli ze swoimi rodzinami, z dziećmi niektórzy, kobiety z facetami, faceci z kobietami i pojechali sobie takie fajne wszystkie wspólne wakacje wszyscy, nie? I może na to coś takiego bym się zgodził jeszcze, nie?
A na pełny sezon taki na pełnej pompie, jak wtedy?
Nie, nie, już jestem za stary, już jestem, wiesz, tym bardziej, że byłem jakieś 2 lata temu jeszcze na chwilę w programie, już wtedy już czułem właśnie, że to nie jest to, że to już, wiesz, jednak się czułem za stary trochę, wiesz, taki ich ojciec, nie?
Że wiesz, no tak, no już mam to za sobą, już to przeżył i wiesz, bardziej takie spokojne życie chcę prowadzić, jak mówię, bez jakichś większych ekscesów.
Który już to przeżył, już to ma za sobą. To czego ci mogę w takim razie życzyć na... Przede wszystkim powodzenia w oktagonie 14 maja. Żeby afery się wszystkie powyjaśniały, żeby nikt cię nie nazywał tak, jak cię nazywał.
Tak.
No i co? Trenuj, wygrywaj, zarabiaj i mieszkanko kupuj.
Chyba zdrówka, Tak, no to tego właśnie oczekuję od siebie i jak możecie, do tego możecie mi tylko życzyć zdrowia, a resztę sam zrobię.
I zdrówko, żeby było. Dzięki serdeczne. Alan Kwieciński był ze mną.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, trzymajcie się.